Proszę Państwa, teraz damy szansę psom, kotom i koniom. Mianowicie poprosimy panią Izabelę Jaglarz z Regionalnego Centrum Mikroorganizmów w Bobrownikach o przedstawienie problematyki dotyczących, dotyczącej tych zwierząt. Proszę bardzo.
Witam Państwa serdecznie. Tak jak mój przedmówca wspomniał, czas przeznaczony na nasze prezentacje jest niestety zbyt krótki, więc postanowiłam skoncentrować się...
Ale pani ma lepiej, bo pani ma piętnaście minut przewidziane.
Tak, ale jednak, żeby opowiedzieć o trzech gatunkach zwierząt w trakcie tych piętnastu minut, to jest jednak zbyt krótki czas, więc skoncentruję się na psach, ponieważ jest to temat najbliższy mojemu sercu. Posiadam również w moim gospodarstwie domowym trzy koniki i koty, więc będę robiła takie wycieczki od czasu do czasu w kierunku psów i kotów również. Natomiast chciałam jednak w związku z tym, że coraz więcej osób dzwoni do mnie również z różnymi zapytaniami na temat psów, ponieważ są to czworonogi, jak wszyscy wiemy, zresztą mój przedmówca ze Stanów Zjednoczonych też podawał nam dane statystyczne, wiemy, że psów w naszych domach mieszka najwięcej, a okazuje się, że chorują one też coraz częściej, tak jak i my. Skoncentrujmy się więc na nich. Moja przygoda z psami, jestem hodowcą psów rasowych, rozpoczęła się jakieś piętnaście lat temu, kiedy w moim domu zawitał pierwszy terrier irlandzki. Zakochałam się w tej rasie i teriery irlandzkie mieszkają ze mną do dziś. Prowadzę hodowlę, <laughs> prowadzę hodowlę o przydomku Mahagony. Jest to hodowla zrzeszona w Międzynarodowej Organizacji Kynologicznej F C I z siedzibą w Brukseli. Jestem również aktualnie prezesem do spraw hodowli w oddziale Związku Kynologicznego w Chorzowie. Aktualny stan mojej hodowli to siedem dorosłych psów, dwa szczeniaki w wieku pięciu i sześciu miesięcy. Psy to są zwierzęta w przeciwieństwie do kotów wszystkożerne. Żeby zbilansować im dietę prawidłowo, podajemy im, stosując pożywienie gotowane, tylko jedną trzecią mięsa. Dodatkowo jako wypełniacze stosujemy wszelkiego rodzaju warzywa. Zapewniam, że możemy psom podawać wszystkie warzywa, łącznie z ziemniaczkami oraz ryż, kaszę. Psy również bardzo chętnie raczą się takimi różnymi nieświeżymi produktami, które napotkają gdzieś po drodze. Lubią sobie czasami podjeść jakąś pachnącą padlinkę i wiemy o tym doskonale jako właściciele psów, że często zapadają na różne problemy związane z zatruciami. Spotyka to je bardzo często, są, zdarzają się takie zatrucia dosyć poważne. Głównym problemem hodowców psów Oprócz zatruć to biegunki wśród szczeniąt. Jest to problem, który powoduje najwięcej upadków szczeniąt w wieku do dwóch tygodni. Również różne infekcje bakteryjne i wirusowe, jak parwowiroza, leptospiroza czy wirusowe zapalenie wątroby. Dodatkowo od lat karmimy nasze psiaki karmą przemysłową. Jest to czas dosyć krótki, my nie wiemy w, w, na przestrzeni lat okaże się, jakie skutki uboczne takiego karmienia y, są y, powodem wielu, wielu schorzeń u, u naszych zwierząt. Wiemy w tej chwili już to, że coraz więcej psów zapada na alergie. Są to alergie pokarmowe, które objawiają się różnymi chorobami od strony przewodu pokarmowego, ale również manifestują się silnym świądem skóry. Do tego dochodzą jeszcze później różne nadkażenia bakteryjne skóry. Gronkowiec, który bytuje normalnie na każdym naszym psie, u zwierząt, których, których układ odpornościowy jest zaburzony, rozwija się i później taki właściciel psa całymi latami zmaga się z gronkowcem u swojego pupila. Tak jak już wspomniałam, biegunki to krytyczny czas do trzeciego tygodnia życia u szczeniaków, ale również biegunki i zatrucia okołoporodowe u matek karmiących. Jeśli chodzi o probiotyki, które z powodzeniem stosuję w mojej hodowli już od siedmiu, może już nawet ośmiu lat, mam skalę porównawczą, co się działo wcześniej i jak moje psy żyją i w tej chwili jak odchowuję mioty. Już musimy zacząć od opieki nad suką matką, nad suką szczenną. Takiej suce podaję zawsze podwójną dawkę probiotyku, probiotyku E M piętnaście i tą dawkę probiotyku my musimy dostosować do wagi psa. Psy ważą od dwóch do osiemdziesięciu kilogramów, więc tą dawkę również y, musimy tak sobie wypośrodkować. Ona wynosi od dwóch do dwudziestu mililitrów na dzień na takiego zwierzaka, w zależności od wagi psa. Co jest ważne w stosowaniu probiotyków w hodowli psów i kotów i również koni, to systematyczność ich stosowania. Najlepiej zacząć od narodzin pieska i podawać mu do końca jego życia. To jest podstawa sukcesu.
Ja moim zwierzakom probiotyki podaję codziennie, aplikując je za pomocą strzykawki bezpośrednio do pyska, ponieważ w tym momencie wiem, że każdy tą swoją potrzebną porcję probiotyku przyjął. Szczeniaczki, które się rodzą w mojej hodowli, zaraz po urodzeniu dostają kropelkę probiotyku M piętnaście bezpośrednio do pyska. One się bardzo ślinią po podaniu tego, tego probiotyku, ponieważ jest on kwaśny i reagują takim ogromnym ślinotokiem. Tym się nie należy przejmować, zrażać, podawać dalej. W wieku już pięciu, sześciu tygodni szczeniaki są tak zakochane w tym probiotyku, że w momencie, kiedy widzą mnie ze strzykawką, jak przygotowuję kolejną dla, dla nich dawkę, ustawia się kolejka, języczki już idą w ruch i wszystkie czekają na tą swoją porcję. I później już z dawkowaniem dla dorosłych psów nie ma najmniejszych problemów. W przypadku zwierząt chorych, w przypadku właśnie zatruć pokarmowych, jeżeli muszą przechodzić jakąś kurację antybiotykową, zwiększamy tą dawkę probiotyku codzienną dwukrotnie. Czyli jeżeli przykładowo taki pies w zależności od wagi średniej wielkości piętnastokilogramowy przyjmuje dawkę pięć mililitrów dziennie, dostaje on w takim układzie dziesięć mililitrów probiotyku. Do zewnętrznej pielęgnacji zwierząt stosuję Bioklin Soft. Jest to produkt o bardzo przyjemnym zapachu, dodatkowo biały, więc z powodzeniem można go stosować dla białych piesków, dla białych ras, nie powoduje żadnych przebarwień sierści. Taka kompleksowa opieka nad psem, czyli zastosowanie wewnętrzne probiotyku oraz dodatkowo codzienny oprysk zwierząt bioklinem, ewentualnie również możemy opryskiwać probiotykiem zwierzęta, opryskiwanie ich posłań bardzo ładnie zabezpiecza je właśnie przed wszelkimi problemami skórnymi. Ogranicza ilość patogenów również zewnętrznych. Sporadycznie zdarzają się jakieś ataki kleszczy, na, jeśli chodzi o moje psy, bardzo rzadko łapią kleszcze. Porównuję to z psami znajomych, które narzekają, że tych kleszczy psy przynoszą ogromne ilości. A ja stwierdzam, że w momencie, kiedy przez całe życie rzeczywiście codziennie są pielęgnowane przy użyciu probiotyków, ta inwazja pasożytów i wewnętrznych, i zewnętrznych jest dużo mniejsza. Tutaj na slajdzie widzicie Państwo mamusię karmiącą mojego ostatniego miotu szczeniąt, która dostaje podwójną tą dawkę probiotyku zawsze rano i wieczorem bezpośrednio do pyska. Również y, trzeba dbać o higienę gruczołów mlecznych suki, czyli one są również przemywane bioklinem lub probiotykiem.
I zawsze łapy suki po powrocie ze spac-, ze spaceru również są dezynfekowane. Tutaj oprysk właśnie tych gruczołów mlecznych, szczególnie właśnie po powrocie ze spaceru. Również w ten sposób możemy dezynfekować całe otoczenie psów i kojce. Małe szczeniaczki również codziennie opryskiwane są bioklinem lub probiotykiem. Codziennie dawka, którą od kropelki po urodzeniu stopniowo zwiększamy i w wieku pięciu tygodni taki szczeniak dostaje około dwóch mililitrów probiotyku do, do pyszczka. Jak widzicie, takie podrośnięte tutaj sześciotygodniowe szczeniaki już gromadnie przybiegają do tej strzykawki. One po prostu wręcz wylizują swoim współbraciom z pyska ten podawany probiotyk, takim to bardzo smakuje. Do kąpieli psów również używam tylko i wyłącznie produktów z, z probioemami, czyli mydło mikroorganiczne oraz BioClean Soft w mieszance. jedna trzecia mydła plus dwie trzecie bioklinu. Z tego powstaje taki bardzo ładny szampon, który świetnie wpływa na kondycję włosa psów. Mam również w moim stadzie owczarka szkockiego Coli, czyli tą znaną pewnie Wam wszystkim Leslie, która również jeździ na wystawy psów. Muszę Wam powiedzieć, że moje koleżanki wydają ogromne ilości pieniędzy, bo kosmetyki dla psów są bardzo drogie. Natomiast pielęgnacja sierści przy użyciu właśnie takiego zwykłego szarego mydełka i bioklinu czy probiotyku powoduje, że ten włos jest przepiękny, lśniący, jedwabisty. Nie muszę stosować żadnych lakierów, pudrów, dodatkowych upiększaczy, których tony naprawdę się wrzuca na wystawach na psy, co jest, co powinno być moim zdaniem odgórnie zabronione. Również jeśli chodzi o stany zapalne uszu. Stany zapalne uszu, jakieś infekcje drożdżakowe, które często dotykają psy, stosujemy rozcieńczony probiotyk w proporcji jeden do dziesięciu. Takim roztworem opryskujemy wnętrze ucha psa i dokładnie później czyścimy wacikiem. Możemy ten wacik do ucha psa włożyć bardzo głęboko, ponieważ nie, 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 bój, nie bójmy się niczego. Ucho psa jest tak zbudowane, przewód słuchowy biegnie pod kątem prostym, więc nawet wkładając głęboko palec do ucha psa, nic złego się nie stanie, a ucho zostanie wyczyszczone dokładnie. Również takim roztworem przemywam oczy zwierząt, a w przypadku jakichś stanów zapalnych, stanów zapalnych spojówek polecam Xtre. Świetny, sprawdzony produkt do właśnie zakrapiania oczu.
Kilka kropel do oka psa codziennie, a również świetnie Xtra, co stwierdziłam w tym roku, ponieważ mamy ogromną ilość meszek na, na pastwisku, sprawdza się w przypadku koni. Jedna z moich kobyłek ma ewidentne stany zapalne spojówek po ataku meszek. Te meszki atakują konie bardzo intensywnie, wchodząc do uszu, oczu. Po powrocie z pastwiska oczy są bardzo zaczerwienione, łzawią, koń trze głową o, o, o ściany boksu. I taka właśnie iniekcja około mililitra Xtry do oka konia powoduje, że w ciągu godziny oko jest jak nowe. Zranienia, trudno gojące się rany zarówno u koni i psów, również możemy leczyć opryskując dziesięcioprocentowym roztworem probiotyku, ale również polecam wykonanie w takim własnym domowym zakresie pasty. Pasty na baz-, bazie maści z nagietka. Do tego dodajemy kilka kropel Xtry i dosłownie na czubku łyżeczki probiopuder. Mieszamy dokładnie i taką maść używamy do y, różnych trudno gojących się ran. Szczególnie polecam dla koni, ponieważ no, ci, którzy posiadają konie, to wiedzą, że jednak rany koni goją się dłużej, trudniej niż, niż chociażby piesków. Idealna jest również domowej roboty wykonana zasypka z mąki ziemniaczanej i probiopudru w proporcji dziesięć do jednego. dziesięć gramów mąki do jednego gramu probiopudru i taką zasypką świetnie możemy leczyć takie bardzo mokre, ropiejące wręcz rany u psów. Nie wiem, czy Państwo spotkali się u, u swoich zwierzaków z takim problemem jak hotspot. To jest bardzo powszechne wśród szczególnie szorstkowłosych ras. Bardzo pojawiające się nagle, nie wiadomo z jakiej przyczyny, bardzo trudno gojące się rany w postaci takiej ograniczonej, okrągłej plamy. Więc taka zasypka w przypadku, no, z moich doświadczeń sprawia się, sprawdza się najlepiej. Zasypać nie można używać probiopudru nierozcieńczonego tą chociażby mąką ziemniaczaną na ranę, ponieważ no, działa również bardzo dobrze, ale może to być dla psa bolesny zabieg. Zewnętrzne kojce, budy opryskujemy również, bądź to M Farmą Plus, bądź M A.
I codziennie opryskujemy najlepiej całe mieszkanie i posłania, gdzie psy przebiegają, przebywają, przepraszam. Bardzo ładnie Bioklin sprawdził mi się również przy leczeniu ran pooperacyjnych. Tu akurat jest zdjęcie suki, która została wysterylizowana, a dodatkowo musiało, musiała przejść zabieg usuwania listw mlecznych. Bardzo duża, trudno gojąca się rana. Weterynarz, który przyjechał ją odwiedzić po dwóch dniach, bo to była bardzo poważna operacja, był zaskoczony, że tak, taki efekt tak szybciutko osiągnęliśmy bez żadnych opuchlizn, zasinień, właśnie stosując opryski tylko bioklinem u tej suczki. A to właśnie moja suczka Coli, która ma naprawdę przepiękny włos, obfity i nie wymaga żadnych innych środków. Co jeszcze chciałam wspomnieć, zawsze również polecam dodawanie probioceramiki do, dla wody, do wody do picia dla zwierząt. Do, ta woda powinna stać w osobnej butelce z probioceramiką i podawana do picia. Co mogę stwierdzić, podsumowując, w trakcie moich już, już wielu lat współpracy z pożytecznymi mikroorganizmami? Na pewno znaczna poprawa dobrostanu zwierząt, poprawa ich zdrowotności. Nie spotykam się już w tej chwili w mojej hodowli z żadnymi problemami związanymi z biegunką i z zapaleniem chociażby dróg oddechowych, gardła, jak to, jak to bywało kiedyś. Również poprawa rozrodczości. Nie zdarzają się już w tej chwili u mnie w hodowli tak zwane puste krycia, które również są zmorą hodowców, jeżeli na krycie jedzie się na przykład parę tysięcy kilometrów w jedną stronę. Również zauważyłam skrócenie czasu porodu u suk. Suki rodzą szybciej. Uważam, że dzieje się to tak, że są ogólnie w lepszej kondycji. Również starsze suki. Kiedyś, kiedyś musiałam podawać sukom podczas porodu zawsze dwie, trzy iniekcje oksytocyny, aby nie wymęczyć ich za bardzo. Te porody, no czasami miod złożony jest z kilkunastu sztuk szczeniąt, więc taka suka już jest zmęczona i ta oksytocyna była potrzebna, żeby ten czas porodu przyspieszyć. No w tej chwili suki rodzą swoje szczeniaki w czasie od dwóch do góra pięciu godzin, jeżeli jest Miod liczny, a wcześniej zdarzały mi się porady, porody nawet dwunasto-czternastogodzinne. No i ewidentna, ewidentny wzrost żywotności szczeniąt. Te szczeniaki się rodzą bardzo silne, bardzo chętne do od razu spożywania pokarmu u suk. No i mioty są, odchowuje się spokojnie. Szczeniaczki nie cierpią na bóle brzuszka, na biegunki. To też skutkuje spokojem matek, ponieważ one sobie po prostu śpią, piją mleczko i, i miło popatrzeć, jak sobie taki miot spokojnie rośnie. Na pewno zwiększa się przyswajalność karmy. Mogłam ograniczyć ilość spożywanej karmy u zwierząt, ponieważ no, widziałam, że, że po prostu zbyt, osiągają zbyt dużą masę, więc dostają w tej chwili mniejszą ilość karmy. No i widać oczywiście to w ilości obserwowanych odchodów psów. No i co jeszcze mogę powiedzieć, i tu się Państwu przyznam, że już od trzech lat w ogóle szczeniąt i moich psów nie odrobaczam. Nie odrobaczam, ponieważ pasożytów w kale nie ma. Ja od czasu do czasu kał moich zwierząt oddaję do badania, ponieważ uważam, że każdy zabieg odrobaczania to jest katastrofa dla, dla przewodu pokarmowego i zwierzaka i nie ma potrzeby bez, potrzeb, bez powodu takich zwierząt truć. Więc w kale tych moich psów pasożytów po prostu badania nie wykazują. Myślę, że wiąże się to właśnie z tą naturalną ochroną, naturalną produkcją śluzu zasiedlającego jelita psów i gorszymi warunkami do zasiedlenia się pasożytów. Również zabiegi odrobaczania koni ograniczyłam już w tej chwili do jednego tylko w sezonie popastwiskowym. I to, co wspomniałam również, zdecydowanie mniejsza ilość pasożytów zewnętrznych. A co najważniejsza, możli- najważniejsze, możliwość całkowitej eliminacji wszelkich środków chemicznych do dezynfekcji kojców, bud, mieszkań, no co skutkuje zdrowiem naszym, całej rodziny i naszych zwierząt. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy serdecznie.